my w jakim filmie świątecznym żyjemy, ale najpierw wyrosujemy w jakich parach świętami! Wow. 30 tysięcy lajków like do 24 i się zgole. Wichu, w jakich parach żyjemy? W Miku. To No słuchajcie, to jest ta drużyna, co najlepszy film z Tytanika zrobiła, nie? I teraz ekspres bollardy jeszcze. Marder! Marder! te drużyny! te drużyny są. Koło lubi te drużyny, więc wylosujmy film! <trym> Jakbyśmy mieli za Kevina, to by rozwaliło, nie? Przejście, Alan sam w domu. Chętnie się wyniosę, będę złodziejaszkiem. <trym> Dlatego błagam, niech ten Kevin siądzie. Alibu

Mich! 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 Tak jest Mich! Mich! tak jest, Mich! Mich! Tak jest Dobra, w takim razie przekonajmy się, czy wylosujemy Kevina samego w domu. A, oj, chyba Alanka. Jestem Alamka. Sprawdźmy czy rządzi no, Kevin! Ej, ja się Zab? nie zgadzam, na doma! No jest nie jest No jak! To, be, be, to jest losowanie! To jest osłuchane losowanie! Zrobiliśmy to specjalnie dla was Pisaliście w komentarzach od miesięcy Alan sam w domu, Alan sam w domu I wiecie co? Pomogliśmy temu kołu I co? Mamy wolną wolę Zrobiliśmy to dla was Gdyby ktoś wylosował ekspres polarny, to wiecie co bym powiedziała? Żebyśmy wzięli ekspres I dali go Do polarium Taki żart mnie. ale nikt nie wylosował, więc trudno Przenosimy się do świata Kevina samego w domu Dzisiaj podzielimy to na trzy etapy a nie dwa? Trzy Robimy na siebie pułapki Potem je testujemy Potem je testujemy Potem odwzorowujemy kultowe sceny z tego filmu A na sam koniec To na co wszyscy czekacie Alan sam w domu A czyli cztery No bo budowanie i testowanie to jeden. Etap. A no dobra <gry> Jestem samotnym starym dziadem Znowu przyszedł ten czas w roku kiedy mam dość I mamy opowieść wigilijną czyli co? Scrooge Którym jest w dzisiejszym odcinku Asia, który nie lubi świąt! Co to, to jest? Znowu ten biały, obrzydliwy puch. Scrooge'u, chodź na dół, ja ci pokażę świąteczną chałupę. Co <laughs> będzie ciężki dzień. Szybki plan działania. Nie Urodziłem świąt. I trzeba <laughs> mówić takim głosem i teraz obejrzymy jeszcze filmiki, jak on gestykuluje. <laughs> Mr. Grinch. Mi <laughs> <laughs> się zdaje, że musimy też potrolować ludzi na mieście. A mamy bęker stroje, bo mamy też maski, więc... O, bardzo dobre stroje mamy, szczerze? Te stroje widzicie właśnie w tym momencie. <laughs> Wyglądam lepiej niż zazwyczaj. Świąt pewno... nie będzie! Świąt w tym roku nie będzie! Nie! Ja na to nie pozwolę. Green chodzi tak. Nie świąt. Co to za jakieś dziwactwa w tym domu? Ja wam dzisiaj pokażę. Co to znaczy, tu świąt? Duch! Bo zaraz zejdę z tego świata i was będę nawiedzać! Pani... Tak? Zmieszana jest Mam nadzieję, że Scrooge przestanie być taki wredny i zrobię się szczerze opanuje. Proszę! Sorry, Scrooge. Wiesz jak to bywa. Podasz trochę? Zakochani tak, są okropni. Świąt w tym roku nie będzie! Nie! Nie, nie będę świąt! Wypracowałaś lubi pani święta? Przepraszam, lubicie święta? Lubicie? To ty ludzie, nie rozpieszczania. To jest ze tak? I czapkę zgubiliśmy. Bo. Nie to no się z tymi Alan, ze wszystkich rzeczy na świecie jednej nie odpuści. Tyle pieniędzy. Zasadzka jest prosta. Tutaj będzie pieniążek przyklejony do kartki Tu wszędzie. Powstaną strzałeczki, i przy każdej strzałeczce będzie e, pieniążek jeden. Będzie 100 zł. I on będzie szedł na górę, niczego nie świadomy. I tak łapczywie, coraz łapczywiej ła, ła, ła. idzie, chodzi. O kurde, tu pewnie jest mega dużo pieniędzy. Strzałki, strzałeczki. O moja paść. I myśli sobie, o kurcze, balkon. Tam już pewnie będzie dużo hajsu. Tutaj będzie wielki stak pieniędzy. On podejdzie, schyli się, i wtedy spadnie na niego śnieg. O ty! A, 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 a. To jest zabawa! Taka zabawa! Mieszki! Jest Stary jest jesteście, mi się rzuca, no. To jest jedyny plus zimy. Że jest śnieg. Wiesz co jeszcze plusem zimy? Co? To, że ludzie się z sobą łączą i sobie pomagają. Po co to komu? Po co komuś pomagać w ogóle? Po co? Nie wiem. To w takim razie zabieram cię na miasto i Ci pokażę. Gdzie ten gałgan drugi? Okulary mi parują. I wydać się nie możesz. Śmiesznie. Zobacz, jakbyś miała problemy. Ja się tak czuję, jak wyglądam i super. No, nie będzie! Ja myślę, że potknęliśmy święto w duży ilość ciosów. Słuchajcie, stworzyłem właśnie mapę, którą nakleję na drzwi, żeby Alan wiedział, co go czeka na końcu, nie? Nad ją! pięknie przyklejono, musi albo pot. Na wysokości Alana to bardziej po... Zakleiłbym tylko napis falsyfikat, ale wydaje mi się, że to jest po polsku, nie po angielsku, więc Alan może, może się nie domyślić. I Alan wchodzi, nie? I tu będą strzałki już do samej góry. No i ostatni, słuchajcie. Tutaj trzeba zrobić wielką górę siana, a ja tutaj na dachu będę czekał, żeby tylko spuścić wielką lawinę. Zanim wyjedziemy na miasto, to musimy nie możemy jechać z pustymi rękami, dlatego jest dzisiaj zimno, będzie dużo osób, które zmarzły, dlatego zrobimy cieplutkie kakao, które będziemy im rozdawać jako dobry uczynek. Ale coś, coś dostanę za to? Tak. Co? Dobry uczynek na twojej liście życia. A po co mi to? Żeby żyć miło i dobrze. Aha. Chcesz? Dobra, no mogę spróbować. Jeden Grinch. Fajna czapka. Zastawałem Siostra <laughs> nie będzie. Nie, ma świąt. nie będzie świąt Koniec ze świętami. Koniec ze świętami. Nie. Przepraszam. Koniec ze świętami. No. Koniec. Na słowiec. Koniec. Koniec. Na Dawno i tam takiego cringe'u, nie na miałam maskę. Dobrze, że miałam maskę, to był jedyny plus, chyba najbardziej Maci, ty ucierpiały się i na tym, co tu się działo. Robimy teraz pranka na bazowiczach. Oj, oglądajcie dalej. Dzień dobry. Chciałbym obrobić pana dom. <laughs> nie, nie można. <laughs> Czekaj, czy, czy tu ja mam zagadkę? Ja biorę tą forsę. Ja mnie boję <śpiewanie> Ej, nie mogę! U, mani, mani. u mam już z tysiąc powyżej A tu jest chyba giję, ekut. Że... O no no no, Marte pokoju Ule Mam iść na balkon? Nie mówię! Nie mogę się zaczekać, co ty my kurde. Dobra kochani, jesteśmy już na rynku, mamy nasze, zobaczcie, pyszne, cieplutkie kałko tego kubeczki. I teraz będziemy robić dobry uczynek z Scrooge'u, bo trzeba się być dobrym i będziemy rozdawać taką, pogodę jak pyszne kakao. Wikanie kało. Pierwsze osoby na albo im. Tak, już masz pierwsze osoby. Ktoś się znajdzie. Dzień dobry. nie, dzień dobry. Zapraszamy. Dzień dobry. Jak się panowie czują? Dla państwa taki trzeba z okazji do, z okazji świąt. Tak słasnego. Paruje, Pamiętajcie, że nawet tym najbardziej potrzebującym trzeba pomagać i nie wstydźcie się podchodzić. No, będziemy na lotnisku za 20 minut. Weź tam przygotuję sobie. Kevin myśli, że taki cwany człowieku, nie znali buki chyba człowieku. Jak Boga tak. kocha, W wtargnięcie Michała nie będzie takie łatwe, jak mi się udało, bo tutaj pułapki będzie będą pułapki na każdym rogu. Oj, nie, wiesz co, ja mam nawet nie powiem co będzie. Po prostu przyszykuję to, zobaczycie to w tym samym czasie, co Michał. Michu i Alan wlesowali Kevina samego w domu, więc jak najprawdopodobniej są jakieś

Proszę, Super, dziękujemy, dziękujemy bardzo. Jak się czujesz? Miłość zrobił skróczów? Aż lubią robię... serce rozgrzewa, powiem szczerze. Tak? Chyba za duch świąt teraz jej. <laughs> świąt nie będzie. To jest niebywałe. A nie, dobra, będziecie na teraz. On nie będzie w bacie! Nie nie powie. A my tak. Kula. Co ty? nie będzie. Zamykaj! Wszystko! <grym> nie chcesz na tym goty? Nie. Trzy, cztery. Ej, co jest? Co to jest za obrus? Roku <laughs> et Ty rozwaliasz całe struny, strony. A całej Sary. Ja myślę, że niku. Jak się zobaczy, to nigdy nie był tak wkurzony jak teraz będzie, nie? I co po teraz? Strach. Już rozdaliśmy naprawdę sporo kakao i tak fajnie, bo naprawdę ludzie się cieszą i tak chętnie przyjmują, co się kakao. Oj, jak oradnie gra A ja bym też się napiła tego kakao, wiesz? Serio? No bo mi zimno trochę. Myślałam, że nie lubisz, ale jak lubisz, to, to ja chyba bardziej. Mm, trochę jest fajniej. Chyba zaczynam lubić... Nie, nieważne. Nie no, możesz to powiedzieć, nie wstydź się. Chyba zaczynam lubić... Święta? Michał. Poczekaj, poczekaj. Michał, poczekaj. Michał. Czy ty coś? Spad kontrabas? Tylko po to byście przychodzili tu tacy przestraszeni Michu, przepraszam Nie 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 No ale jakbyś ty widział jak to wyglądało Myślałem, że to żart Pytanie czy nie pękł no A jakie koszta myślisz? Nie no, luz, luz W środku kontrabasu słuchajcie jest dusza Jeśli spadła dusza no to będzie to prawdopodobnie coś kostować. Nie nie spadła? nie spadła? Nie spadła dusza. Gdyby to spadło, no to to jest koniec. Ale nie spadło całe świecie. I jeśli nie ma żadnego pęknięcia, to się po prostu nic nie stało. Muszę poduzować struny i włożyć mostek. I tyle. Jezu, ale tym prawdziwym grinczem. Prawdziwym grinczem, no. Ten no to osobnik wymyślił. Żeby prezenty jeszcze dać ludziom Jak nie chcesz, to nie dawaj Nie no, w sumie chcę A w ogóle patrzcie, ceny są akurat już 30% to dobrze, bo ja jestem tak? Scrooge'em, więc lubię jak jest tanio. Obejrzyjcie sobie koniecznie ten e, film, bo uważam, że naprawdę bardzo daje do myślenia I fajnie, że wylosowaliśmy z Martą tą opowieść wigilijną, bo to jest coś innego Wiadomo, że Kevin sam w domu jest mega fajny, śmieszny My tutaj z Martą bardziej się skupiamy na morale tej historii. Mini prezenciki świąteczne. A ja mam jeszcze kubek świąteczny. Ola lila. Jak ciebie nie było to wbiegły te patałachy w moją pułapkę, ale jedna pułapka została. No to dałem ją i pójdziemy już do obserwowania scen. No to ustaw się tak jakbyś chciał wchodzić do domu. Idzie starczem do przodu. To? Tu dostaniesz Dostaniesz. Co? To jest D. To jest D. Tu zostaniesz na drogę. Nagrodę. Nagrodę. Otwórz mnie maksymalnie. O! No jak ty to zrobiłeś? No Technologia! Technologia! Dobra, słuchajcie. Kevin tam w domu to nie tylko robienie sobie żartów, ale i fantastyczne sceny do odwzorowania. Pierwsza z nich będzie z zastosowaniem. CGI, AI, komputerowa technika, zaawansowane, podziękujmy teraz naszym montażystom za to, że są i za to, że w 100% ogarną tą scenę. Będziemy teraz robić świąteczny Rage Room. Pękł! Tak byłem przekonany, że nie pęknie. Tu <grywa> Udało się, myślałem, że dostajemy tu. Już się ja za 24 godziny, jak jeszcze nie widzieliście odcinka, jak to Sani wyjdzie z latki, to go zobaczcie, bo no naprawdę był fajny, ja wytrzymałam bardzo długo. Robimy dobre odcinki i chciałam też powiedzieć że w Nie, Ja No jazdy koni, nie każdy chce dobrego uczynku. Z tym też trzeba się wierzyć, z odrzuceniem, ale wiecie co? Wtedy się nie poddajecie i próbujecie dalej. Nie chcecie? To. Widzicie, kto jest? No si, ktoś znajdzie, skrócz, nie przejmuj ja ci pomogę, chodź. Czy Chcielibyście może ku świeżo kupiony taki kubeczek świąteczny? No, Jasne, no. serio. serio? No. Dziękuję bardzo. Udało się. Coś no. Dasz Dobra, udało się. Udało się. No, jak tak. sobie dobre uczynki, to to działa. Życie nie jest aż takie ciężkie, jak myślałem. Jest całkiem nieźle, ale to dzięki Tobie. Yo. <laughs> Hej, daj, to, to, jest twoja mina tamto. Potrzebujemy tak, sznurka, jakiegoś dezodorantu przyklejonego tu taśmą i sprytnego montażysty. To jest istotny strzegu, on wybiega i kręci się dopóki nie znajdzie zaspy śniegu, w którą wpada. Tu nie ma takiej zaspy, więc znajdźmy najbliższą zaspę i ja będę do niej biegł, tak? Tak jak się przed skokiem z klifu sprawdza dno, to ja tu sprawdzam ile tego jest. Dobra, jesteśmy gotowi do odegrania sceny. Nie mogę. Teraz nagrajmy od środka tą scenę. Od środka. Ciekawe jak oni to zmontują. Tutaj naprawdę in i i trust. You're kid. robię ten, SFX -y człowieku złodziejowi, nie? Zrobiliśmy lepszą scenę niż oni sami, słuchaj no Teraz jestem zmieniałą się w dziewczynki która kocha święta A ja dalej zostałem Grinch I ja tutaj... Co będziemy robić? Odtwarzać kultowe tutaj sceny z filmu Grinch, tego takiego nieanimowanego Pamiętasz co mówisz? Nie, to nie mówię Ja mówię Czy to, to, a ty już... My son died. Oh. You're the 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 Grinch. <laughs> that worked out nicely. <laughs>

O! Scena pierwsza zakończona! Scrooge, ja uważam, że ty potrzebujesz trochę muzyki w życiu, szczerze. O, ja lubię muzykę Lubisz akurat. muzykę? Akurat lubię śpiewać, no. No to widzisz, to zaśpiewamy dla ludzi i ty z może ulepszysz im dzień. Snow is falling, all around me. Children playing, having fun. Merry Christmas! Yes. Every, Every time! Christmas time! Merry Christmas! Everyone! Thank you! Widzicie, trochę daliśmy trochę radości ludziom! Ale fajnie! Tej, tak? naprawdę fajnie! <grystanie> Juhu. Jak zrozumieć tą scenę, słuchajcie? Dlaczego krzyczy Kevin? Dlatego, że się kosmetykiem Taty y, popsikał? Nałożył? Czy dlatego, że zobaczył pająkę? Czy to jest scena polegająca na tym, że ten pająk ucieka, bo on krzyczy? Czy to jest scena dlatego, że on krzyczy, bo jest pająk? Szach drugie i ty pająk. Szach ja pająk. No to to jest prosta scena, nie? Można powiedzieć, jak to się mówi w muzycznym żargonie, a vista. No No mamy na hajku się, bo po tej scenie przechodzimy do finału. Finału, finału. A no tak. czekacie. A Adam sam w domu. Mamy teraz ostatnią scenkę, którą będziemy ogrywać. O to też jest ostatnia scena w ogóle w filmie Grinch. Tak. A nie Grinch, Grinch to tak jest Budziak dajesz? Jest taki, no tylko... Jest Skąd? Pusty. Pusty? Starszy. Stręcny? Skąd? Ciepły. I koniec! Żybie, Słuchajcie widzowie korzystając, że my będziemy teraz nagrywać ostatnią scenkę Zostawcie lajka, podbijcie ten film. I... A jak do 00 do, do 12 w nocy wbijecie 20 tysięcy lajków, Karol ścina się na łysu. Nie. Tak, Ja Nie. latuje? Nie, 20. 40, 20. 20. 20. Ale zgódź się, 20 i się na łyso. 20, dawaj! 20 za mało. Dawaj! Nie, ja kocham swoje 25. Szczerze? się? 30 tysięcy lajków do 24 i się zgole. 30 tysięcy lajków na naszym kanale to jest bardzo dużo, ale jak się zjednoczycie, to myślę, że jesteście w stanie No Zobaczcie, jak będzie wyglądał. okropnie będę wyglądał. 30 koła lajków i to robię. O 24. Ja walę, ja nie, ja nie wiem, co ja zrobiłam, ja naprawdę dzisiaj jestem Grinchem Patrz, najpierw jest ujęcie na dom Bliski na śpiew Zaczesz, Kładziesz i Tak, a nawet i do kamery, nawet i do kamery myślę Tak? Ja odwróciłem to po prostu Ale... A to było stamtąd? co ty psujesz na szisery? Nie, mam wizję outside is bright, and that fire is so... Delightful. Koniec zdjęć, yeah. A to oznacza tylko jedno. Nadszedł czas na to, co ludzie chcą od czerwca. Film Adam w domu jest już od kilku miesięcy nagrany, więc teraz go zobaczycie. Ja Ci powiem tak? Przekonałeś się chyba do świąt, co? Chyba tak. No to ja myślę, że na sam koniec dnia możemy to uczyć pyszną potrawą wigilijną, czyli... Tak, barsz z Nie pasuje to do siebie. No, ale słuchaj, to jest nieważne. Ważne, że jesteśmy tutaj razem. Tak, i sobie jemy pyszne jedzonko i będziemy szczęśliwi. zrobiliśmy dobre uczynki, porozdawałyśmy prezenty, kakałko i ja w końcu poczułem magię świąt go najle... <laughs> Panie Grinch, wesoły. Co ty tak blisko jest? Boi się dawaj. Panie Grinch, wesołych świąt. Jest taki. Bohaty. Ja. Yeah. Skądże? Pusty, Strętny? pryszczaty. Taki. Ciepły <śmienny> Idziemy <śmienny> Oj człowieku dobra ja, to Koniec Witamy na pierwszym dniu zdjęciowym programu Alan sam w domu. Zbieramy się właśnie do rozpoczęcia, które będzie polegało na tym, że ja biorę kluczyki do ręki, kręcę i mówię, dobra, wszyscy już są w samochodzie, idziemy, pa, jedziemy na nagrywki. A Alan co robi? Człowieku, oglądamy. Wiecie, jak jest na przykład z filmami kinowymi, takimi wielkimi? One najpierw Robią się w takiej budżetowej wersji, żeby ludzie złożyli pieniądze na to, żeby powstała kinowa wersja tego filmu. I dzisiaj tworzymy budżetową wersję Alan Sam w domu. Ten film mógłby wyglądać 10 razy lepiej i mieć jeszcze więcej wątków fabularnych. Dlatego dajcie znać w komentarzu, czy chcecie zobaczyć całość, a to jest zarys tego, jakby to mogło wyglądać. Patrz, jak to wygląda. Teraz jestem Michał, a teraz jestem Mata. Ej, niebywałe! To jeszcze będę jarał, jak to Wszyscy wamcie Dobra, wszyscy już poszli A, Jedziemy, nagrywamy Sorry Wszyscy są? Jedziemy, szybko, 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 o czas się kończy Zaraz zaczynamy Tutaj musi być w tle jakieś miasto inne. No bo coś może się uda. Ej, Alan! Ha? Gdzie oni są? Coś chodzi po ogrodzie. Nie trzeba to sprawdzić Bo jestem sam dobrze, bo ja sam do Staholam Jesteś moją princes Jesteś moją princes Tomata Zakrychowiaka To mata! Jak to było? Krawa lewa w tył, jeszcze Nie, to chyba każdy Aaaa! Aaaa! znajdę go! Aaaa! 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 Mega a, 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 a. E, Mata, pozdrowisz? Tak. A, zapomniałem, że nie widzisz. To piąta. Okay. <grywia> koniec. Koniec! koniec, koniec.